Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was wszystkich, moi kochani, do krótkiej refleksji nad dzisiejszą Ewangelią, która wzięta jest dzisiaj z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdziału 7. Jesteśmy wraz z Chrystusem na górze Ośmiu Błogosławieństw i perykopa przeznaczona, fragment Ewangelii przeznaczony na dzień dzisiejszy, mówi nam o zakończeniu długiej mowy Pana Jezusa. Przedstawia nam tą zakończenie, którą nazywamy często kazaniem na górze. Jest to swoistego rodzaju streszczenie prawa, prawa Nowego Testamentu, prawa Kościoła, prawa wszystkich, którzy wierzą w Chrystusa i którzy w Niego uwierzą. Chrystus więc rozpoczyna swoje kazanie na górze od tak zwanych ośmiu błogosławieństw. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem będą pocieszeni. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem będą nasyceni. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I dalszy rozdział, i piąty, i szósty, i siódmy, opowiada o swoistego rodzaju wymaganiach, jakie Chrystus stawia przed tymi, którzy chcą iść za Nim, naśladować Jego życie w swoim życiu i żyć zgodnie z Jego słowami. To jest podstawowe też kryterium zbawienia. Czy żyję zgodnie z tym, co mówi Jezus, czy też nie. Także są pewne kryteria, które pozwalają nam ocenić własne postępowanie w wymiarze właśnie zbawienia. I na końcu tej długiej przemowy, gdzie Chrystus wyjaśnia zasady życia moralnego, co więcej chrześcijańskiego, co więcej zasady życia dotyczące się tak heroicznych postaw, jak na przykład miłować własnych nieprzyjaciół. Chrystus w Ewangelii stawia nam bardzo wysokie wymagania. I na końcu, podsumowując całą swoją długą mowę, Chrystus, jak dobry nauczyciel, odwołuje się do dwóch albo do jednej metafory, metafory domu. Jeżeli ktoś słucha słowa Chrystusa i je wypełnia, ten buduje swój dom, dom całego swojego życia na skale.
Wezbrały potoki, zerwały się wichry, uderzyły w ten dom, a dom się ostał. Jest to, moi drodzy, obraz człowieka roztropnego. Tak mówi Chrystus w dzisiejszej Ewangelii. Człowieka mądrego. Mądry człowiek nie tylko słucha słów Chrystusa, ale również je wypełnia na co dzień. Stara się według nich żyć, jeżeli upadnie, czyni pokutę, wyznaje swoje grzechy w sakramencie pokuty i dalej wspina się na drogę, na górę doskonałości duchowej. Natomiast drugi przykład, który daje Chrystus, człowiek, który słucha słów Pana Jezusa, jest chrześcijanin, który słucha słów Pana Jezusa, ale ich nie wypełnia w swoim życiu, no cóż, podobny jest do człowieka, który buduje swój dom na piasku. Wiadomo jaka jest przyszłość takiego domu zbudowanego na piasku, który nie ma fundamentów. I teraz Chrystus wyraźnie nazywa takiego człowieka głupim. Mądry jest przeciwstawiony głupiemu. Teraz, jeżeli ktoś nam dzisiaj powie, ale ty jesteś głupi, to my się obrażamy. A Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, są dwa rodzaje ludzi. Są mądrzy i głupi. I teraz odnosi to również Chrystus do swojej nauki, do zachowywania swojej nauki. Jeżeli ktoś nie wypełnia nauki Chrystusa, nie żyje według niej, jest głupim. Ale Chrystus odnosi to nie tylko do życia codziennego. Odnosi to do życia wiecznego, kiedy staniemy przed Bogiem na sądzie ostatecznym. Wtedy Pan Bóg i ja zobaczę, czy dom, który budowałem przez całe moje życie, był budowany na skale, czy też nie. I to będzie podstawą naszej przyszłości wiecznej. A więc są ludzie mądrzy, którzy troszczą się o swoją przyszłość wieczną, i są ludzie głupi, którzy żyjąc beztrosko i nie zachowując nie tylko Bożych przykazań, ale nauki Jezusa Chrystusa, która jest jeszcze bardziej wymagająca i która, żeby ją zachowywać, otrzymuje od Pana Boga wiele łask, taki człowiek po prostu będzie nazwany przed Bogiem głupim. Moi drodzy, no tak to już jest. Są ludzie mądrzy i głupi, ale po to nam jest dana Ewangelia, ażebyśmy żyli mądrze, a nie głupio.
Czytajmy więc ją, rozważajmy i żyjmy zgodnie ze słowami Chrystusa. Oczywiście mamy wybór. Wybór pomiędzy mądrością a głupotą, pomiędzy złem a dobrem. Nikt wolności człowiekowi nie zabiera, bynajmniej sam Pan Jezus. Ale trzeba pamiętać, że za pewnymi wyborami idą też konsekwencje. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.